Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale Cryptomining, to Piotr Gra z tej strony i zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału i do zaglądania na newsów na naszej stronie internetowej. Ostatnio było parę inf-, ciekawych artykułów. No ja ostatnio czasu nie miałem coś nagrywać, także ciągle byłem zajęty, ale mam nadzieję, że to się zmieni i będzie to coraz więcej filmików. No po prostu nie zawsze da radę się w ten w jakiś czas stworzyć, żeby coś działać więcej. Ogólnie i tak działam cały czas, ale w kwestii właśnie jakiegoś yy, zamieniania, wypłacania. Ostatnio właśnie mieliśmy spore zamieszanie z F T X-em, spadki były i zobaczcie sami, nie ma co panikować. Yy, na przykład dwa tysiące piętnasty rok Bitfinex crash, yy, i co się stało, i teraz F T X crash. Było też tam na tym F T X-ie grubymi nićmi to wszystko szyte. Yy, jeżeli ktoś właśnie śledzi kanał yy, Encyklopedia Kryptowalut, tam Kamila, to właśnie on tam fajnie to wyjaśnił, co, co się podziało właśnie z tym F T X-em, że tak nam zamieszał na rynku. Ale to jest, yy, teraz ogólnie jest taki roller coaster i można sobie nawet na tym dość dobrze zarobić. Wystarczy pilnować sobie, co urosło na przykład więcej od Bitcoina, co, co mniej, coś sprzedać, coś zamienić. Także są, są okazje, yy, są duże spadki, można, jeżeli ktoś zabezpieczał się wcześniej i wymieniał, yy, w dobrych momentach krypto na dolary, yy, czyli na jakieś stablecoiny, to teraz może zamieniać z powrotem na kryptowaluty i, i tak w kółko, bo fajny okres, jeżeli chodzi o takie, czy fajny, nie fajny, źle, że się tam spadło, ale fajny, że można sobie powiększyć portfolio poprzez takie właśnie różne trady. Następna sprawa, właśnie, sprawdza, wrócę jeszcze, wracam, sprawdzajcie sobie tutaj na kryptobąbelkach, na ten, na dniówkach na przykład, co urosło więcej, później sobie przejdźcie na przykład do kursów i na przykład, jeżeli na przykład widzicie, coś tam urosło tyle i tyle, na przykład weźmy na przykład Polygon przykładowo i na przykład widzimy, że on tylko czterdzieści pięć procent spadł w ciągu roku do Bitcoina, a Bitcoin spadł siedemdziesiąt dwa chyba procent. I, i to właśnie tak trzeba kombinować, jeżeli coś u-, u-, urosło w danym momencie, ile na przykład możemy Bitcoina kupić, yy, za na przykład, yy, przykładowo, yy, Polygon w obecnym momencie, wystarczy sobie tutaj na przykład tak ustawić i, i, i po prostu sprawdzać, kiedy jest do, odpowiedni moment dobry na zamiankę i później za na przykład za dzień, dwa, trzy, y, wró-, powrót, bo naprawdę są, y, spore różnice ostatnio. To idzie góra, dół, góra, dół, naprawdę. I druga sprawa, bo też nikt nie patrzy w ten sposób, że Yy, bo na przykład widzi spadki. No tak wrócę tutaj do, na przykład do bąbelków i, i jest tutaj. I można sobie posprawdzać, co ile spadło w ciągu roku, w ciągu miesiąca, co lepiej. I właśnie tak według takich statystyk można sobie właśnie coś wymieniać. I jeżeli ktoś Wam mówi, bo wiadomo, dwie przystanie są takie, Bitcoin, później Ethereum, w miarę bezpieczne, ale jak ktoś Wam mówi, że na przykład, że alty więcej potracą, to też nie do końca jest to prawda, bo niektóre alty potraciły mniej, a nawet te, co potraf-, potraciły na przykład więcej, na przykład co tu mamy, nie, nie chodzi mi akurat o Hexa, ale na przykład takie, które da się coś w prosty sposób jakoś stejkować, coś rzucić i na przykład potraciły więcej na przykład niż Bitcoin, bo na przykład Bitcoin siedemdziesiąt jeden procent na obecny moment pokazuje, a coś na przykład straciło siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa procent w skali roku, yy, ale na przykład dało się to wrzucić w staking i a ten staking w ciągu roku wam na przykład dorobił na przykład dziesięć procent i wy to wysprzedawaliście na przykład regularnie przy jakichś wzrostach. To możecie być nawet na fajnym plusie mimo takich spadków, jeżeli odbieraliście zyski. Także to zależy wszystko od waszego grania, od waszej yy, planu działania i, i tak właśnie trzeba sobie to po prostu rozkminić po swojemu. Najlepiej rozpisać na kartce plus, minusy, na przykład trzymania w tym, czy trzymania w tym, czy na przykład jakimś pulą grania na przykład i zamienianie na przykład przy, yy, na przykład wrócę sobie zaraz, przykładowo wam powiem jeszcze. Na przykład dlatego, bo sporo, ja tu sporo o atomie kręcę, no to na przykład wróćmy na atom. On miał spadku sześćdziesiąt siedem procent w ciągu roku, czyli mniej niż Bitek, ale na przykład chodzi mi o maksymalnie, na przykład weźmiemy tutaj, można sobie na rok ustawić i teraz do Bitcoina. I widzicie, jakie są fajne okresy, kiedy można atoma sprzedawać. Na przykład były tu. Tu teraz też całkiem niedawno, tu lekka górka przy spadkach i, i leci w dół, czyli na dniach, ostatnich dniach można było na przykład sprzedać i później odkupić atoma taniej za na przykład za Satoshi. Także są różnice, na przykład zrobimy sobie czternaście dni. Na przykład tu było, yy, ile był siedem, siedemdziesiąt dwa tysiące dziewięćset, prawie, prawie siedemdziesiąt trzy tysiące. Tu widzicie spadek.
Yy, sześćdziesiąt tysięcy, czyli dziesięć tysięcy różnicy. Tutaj yy, sześćdziesiąt dziewięć, no prawie siedemdziesiąt i znów tutaj spadek. Także można też na takich, na takich właśnie krótkich okresach grać jakąś pulą, pulą y, swoich y, kryptowalut i, i zdobywa, zdobywać poprzez to na przykład raz więcej bitcoina, raz na przykład więcej, y, więcej atoma. Czy na przykład innych kryptowalut, kto zależy kto ma. Y, ogólnie też jest bardzo dużo mm, na Twitterze, jak jeżeli śledzicie różnych testnetów, także przeglądajcie sobie i róbcie na przykład właśnie u Michała Lewicza jest sporo właśnie, on ostatnio wrzuca tych testnetów, różnych airdropów, także warto sprawdzać. I ja myślę, że się teraz zajmę z powrotem na dniach y, tym wszystkim i będziemy działać dalej. Także sorki, że tak trochę mnie nie było, ale no nie zawsze jest czas. Także trzymajcie się. Cześć!